Cześć, ja jestem Mervo, dzisiaj bardziej jako drillowiec Mervo. Ostatnio pojawił się dosyć popularny komentarz, w którym prosiliście mnie, żebym tak się przebrał i dokładniej tam potem zaznaczyliście w komentarzach, że chodzi o kominiarkę i jakąś bluzę z kapturem, więc zaczynamy w ten sposób kolejny mój odcinek z serii Od zera do Silvera. Zobaczymy, jak długo wytrzymam, aż nie będzie mi za gorąco. No to co, wchodzimy?
Co?
No jeszcze jednego, ach. Patrzcie, jaki shotgun. Dawaj ich z shotguna, ekstra. Ja się boję, żeby z CT mu nie przyszedł teraz. City maybe. <laughs> Ja to wiem, skąd przyjdą przeciwnicy. Dobra.
Nice! Let's go, guys!
O! Dobra, moi w czterech idą midem, to ja się tak tutaj ustawię, polurkuję sobie trochę. Zobaczył mnie chyba. Dobra, czy był jeszcze jeden? Ktoś mi tu tupnął. Nie, chyba nie. Tam on side. No i już tu dalej nikogo nie ma. Drillowiec Mervo dzisiaj. Short last. Drillowiec Mervo jakoś daje radę, no jest mi coraz cieplej powoli, więc max jeszcze myślę parę rund pogramy w ten sposób. <laughs> Ale bardzo prosiliście, to się też potem powtarzało w komentarzach, żebym jakoś zagrał w ten sposób, więc próbujemy. <laughs>
Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem MERVO dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu.
Ojej, jak się odbił mój Mołotow. Nie tak miało być. Gdzie? Co to było? Był jakiś... Okej, on stamtąd mnie trafił? Się wydaje, że jest tutaj ostatni cały czas. Albo i nie. To co, w CT? W dżungli cały czas siedzi, dobrze mi się wydawało. Już jest nam idzie gdzieś? Jest konektor. Yes! No i mamy koskę! Drillowiec Mervo z koski zabija. Gdyby oni tylko widzieli, jak ja teraz wyglądam, co? Ja mam nadzieję, że mnie w ogóle dobrze słychać. Nie testowałem tego nawet przed nagraniem. Nie zakładałem, nie wiem, czy dźwięk dobrze przechodzi, czy jakoś w tej kominiarce zanika, ale mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Pushing. Czemu on nie dostał? Co tu się wydarzyło w tej rundzie?
Raped. Short and nice connected.
Dobra, trzeba tu naprawić sytuację, bo zbyt łatwo poginęliśmy.
E window.
Skąd? I didn't see him. Ktoś ma pomysł, skąd on mnie zabił? Ja go nawet nie widziałem. Ja nie wiem, co ten za mecz. Słuchajcie, teraz jest dwóch moich w teamie awczy sobie. Tak nagle. O, dobra, fioletowy się obudził. Więc niebieski stoi cały czas. Tam jest jeszcze jeden gdzieś w dżungli. Ach.
Jungle.
Kom, kom, kom. No dobra, jest szansa, tylko trzeba pamiętać, że mamy dwóch na dwóch. Ale oni o tym nie wiedzą. Dobra, on teraz wychyli i dostanie tym granatem w twarz. Przeżył. Żyje jeszcze! Where is bomb? Nie wiem, czy ja będę widział pakę. On do mnie tu przyjdzie? Co jest? Jejku, udało się to ugrać. Chyba wybuchnę, co? 1 HP. Nie mam szansy, żebym to przeżył. <laughs> Na mega farcie rozegrane. Z dwoma awkami w teamie w jednej rundzie. O, jest paka nam idzie, to ciekawie. Okej. Z 3 na 3. I tu cały czas są. Tu mid. Tak jest. I tu był jeszcze jeden gdzieś. Dobrze, wygrana pistoletówka. Dwa ładne headziki udało mi się trafić. O to chodzi. Już jest gorąco, nie? Ale jeden mecz myślę, że dam radę tak zagrać. Potem już w kolejnym to na pewno zdejmuję. <laughs> Zostałem oddelegowany do grania solo B. Ale póki co jakoś sobie daje radę. No, co on miał w ręku? Już kałaszka mi się wydawało, czy coś innego? Kałaszka miał, dobra, no to ja go wezmę. Szczególnie, że już jestem sam na trzech. Kupiłem sobie defa, więc mam jakieś teoretyczne szanse, żeby to ugrać.
Aj. Aj, no dlaczego nie zaplantował po tej stronie, co? Miałbym ładnego fraga. Cwaniak się tutaj schował. Dobra, w takiej sytuacji to ja bym trochę spuszował. Chyba idę razem z moim. O nie.
Palace.
Dobra, drugiego się tu nie będą spodziewali chyba.
Palace, palace, palace.
Okej, z Zeusem na mnie chciał pójść cwaniak. Nie z Mervo te numery, chłopaki. Jest bomba, I have bomb. Chodź, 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 chodź. No nie, nie może tak być. Nie może tak być. Plan był dobry, co? Mój z bizonem lata? Co tu się dzieje? Ja próbuję tego typu ryzykowne zagrania, bo jest nas 4 na 5 po stronie CT. Więc wiecie jak jest. No dobrze jakąkolwiek gdzieś przewagę próbować po prostu zdobyć, gdzie się tylko da. Okej, chociaż 1 za 1. Oni już tu wchodzą. Yellow, help me, please! Strzelaj do nich. Dobrze, zaczął strzelać.
Mid, mid.
<laughs> Widzieliście to? Mój żółty tam był schowany i wszyscy wychylali na mnie, on nawet nie oddawał strzał. Dopiero jak go poprosiłem, to strzelił z tego shotguna. Hide, hide, nice. Dobrze, mamy to, 11 runda. O, wrócił. Wrócił do nas. Siemanko niebieski, hello. Ja myślałem, że on już do nas nie wróci. No dobra, jak mamy 5 na... O, 5 na 4, teraz unik jednego wywaliło. Aj, te mecze. A tu se spuszowałem, a tu nikogo nie ma, no. Miałem nadzieję na fajne fragi. Dobra, wiecie co, ja spróbuję pałacem pobiec. Rzucę im tam jakiegoś takiego fleszyka. Defa mam. O, jest tu jeden, dobra. Dobra, z granatu go zabiję. Nie zginął od granatu, no! Palas, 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 palas! GG, thank you. Nikt nawet rangi nie ma, także się nie dowiemy, z kim tutaj graliśmy. No to lecimy z drugim meczem, tym razem Nuke. Już jestem bez bluzy, bez kominiarki, także jest mi chłodniej i przyjemniej. Możemy grać. Co, rampą wchodzimy?
One heaven.
No źle to wygląda. Uła. I zostałem sam na 5.
One ramp, one TV.
Szok. Co robimy, klacza? Gdzie tu jest ktoś?
Czy on już nie otoczył? Proszę, daj mi to ugrać. Uuu, mamy ace'a 1 na 5! Cóż za początek meczu! Tu jest ktoś na blisko. Spróbuję go pomścić. Jest. Czy to był tylko jeden? Nie był tylko jeden, było ich dwóch. A 6 w jednym, temu jednemu zabrałem. To kto tu jest Polakiem?
Wszyscy.
Wszyscy, wszyscy? A wy jakimś premade'em gracie, czy jak?
A bo my w czwórkę gramy.
A. Ale znowu go trafił. Dobra, coś trzeba zrobić, bo dwóch naszych padło. A, ale dobity szyszeczką przynajmniej po mojej śmierci. No niestety przegraliśmy.
Dobra, skończyłem palić teraz na dwie ręce, można grać.
Monitor włączony?
Nie, jeszcze na ślepo. Aż tak kurwa nie mają wysokiego poziomu.
<laughs> Okej. Jeszcze im dajesz fory, nie? Ojej, tu się go nie spodziewałem. Chciałem zobaczyć, jak przeskoczę, czy ktoś we mnie strzeli, czy coś się wydarzy. Ale zostaliśmy zniszczeni w tej rundzie. Garaż. Tam jest, ja go widzę, jego czubeczek głowy. Ej, naprawdę strzały się strzela z włosów? Jak on niby mnie trafił, jak miał broń w ogóle pod skrzynką, pod wszystkim, nie? A ja mu tylko widziałem czubek czapeczki. A, taki dobry początek i teraz jakoś cały czas głupio ginę, no. Clutch or kick? <laughs> Zrobili kika. <laughs> Dobra, zabili.
O kurwa, ale siadło. Nie, już zabiłem dwóch.
I to jest ten, co mnie cały czas zabija. No, czy ja go w końcu go zabiłem? Jest. Ile można było się męczyć? Ja idę na górę, na heaven. No to co? Chyba można... A, to ten, którego zabiłem? Nie. Czy jeszcze jeden tam jest?
W kwadracie jest.
Nie będziesz do naszego respy. Jest scream, scream.
Ach.
Aj, wierzyłem w ciebie.
Ja też w was wierzyłem.
Mervo, hedzik. No nie no. Yeah! Za piątym strzałem. I po co ja kupuję taką broń, jak ja z tego w ogóle nie umiem strzelać, no. Naprawdę tyle razy.
Pod heavenem. Wyszedł
Czy on tu przebiegł już, czy nie? O! Coś tam jeszcze ze snajperwo. Pamiętam, czy ja nie zginę spadając tu? Nie. 7 HP. Jakąś broń bym chciał. Jestem mega obity. Ach.
drabiny.
Heaven będzie.
Gdzie idziesz? Do B?
Kurwa, widział. Jeden pod heavenem jest.
Spróbuj do B.
4 HP, on mnie widział.
O kurde, 7. Dobra, to wracaj na A, chodź. Ziom! No nie, jak ja mam to teraz zrobić? No musimy współpracować jakoś. Nie możesz tam mi lecieć i paki wywalać. Wygrywaliśmy 3-0, ładnie szło i teraz dostajemy manto.
Trzech, tu trzech. Jeden heaven, dwóch nie wiem.
Dobra, chociaż jednego zabiłem. Chłopaki kogoś zabili? Nie, nic. Źle to wygląda. Czy zdążę? Nie zdążyłem. Chciałem na samym środku, bo wiedziałem, że będzie to strasznie ciężko bronić potem 2 na 4. Chyba będzie przegrany meczyk. A jak mi nie pomogą, to przegramy to. Dobra, moi wjeżdżają A. Ja tu chciałem spróbować zlurkować i on zraszował! Tu aż? Na zewnątrz dużo grantów. Słuchajcie, no niemożliwa jest ta gra. Niemożliwe to jest. No nie da się! Nie da się ich zabić, no!
Po głowie dwór.
Jakie dwa heady trafiłem. Nie wiem, próbować to defować jeszcze? Chyba nie, nic mi nie da sejwowanie. Aha. Już nam wiesz. Info jakieś, cokolwiek.
Drzwi.
Jeden drzwi, jedno.
I on na mnie patrzy akurat? Nie, nie ma w ogóle szansy tu nic zagrać w tym meczu. Nie, mi to wygląda, jakby oni mieli haksy jakieś naprawdę.
Kurwa, drzwi.
Co, chyba tu jest ostatni, nie?
Jest heaven. Kurwa, silo.
Co?
Silo.
Na dworze.
Ten mówi. To heaven, tak? <laughs> Poszło info, że jest heaven. <laughs> Nie wychylajmy teraz, dajmy im zraszować coś.
Rampa, rampa.
Musiał wychylić.
Nie wiem, czy nie zaskoczył nawet.
No już są na rampie, no.
Mam pakę na radiu.
On im wjechał od tyłu? Którędy? Jeden na A jest. I to by było na tyle. Widzicie, chyba lepiej, chyba jednak gorzej grać z Polakami, co? <laughs> No żartuję sobie oczywiście, ale początek był fajny. Fajny ejsik wpadł, ale oprócz tego no nie wyszło. Dzięki wszystkim za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.